Przez 3 dni w domu Symeona i Anny można było obejrzeć spektakl „Zrozumieć życie”, mówiący o błogosławionym Edmundzie Bojanowskim. To jedno z wielu wydarzeń, które w roku ich patrona organizowały siostry służebniczki dębickie. W spektaklu wystąpili seniorzy z domu Symeona i Anny, dzieci z Ochronki Sióstr Służebniczek, ich rodzice, a także młodzieżowa Grupa Safo i dziecięcy Teatr Fantazja. W rolę młodego Edmunda Bojanowskiego wcielił się Piotr Moskal, a starszego bohatera zagrał Tomasz Czapla. Spektakl wyreżyserowała Dominika Migoń-Madura.
Wszyscy pięknie pracowali, wszyscy uczęszczali na próby, mieliśmy różne spotkania, warsztaty teatralne, dużo sobie rozmawialiśmy. Jeśli chodzi o pracę seniorów, to do pracy seniorów mocno zaangażowały się również ich pani opiekunki, siostra Beatka, która prowadzi Dom Symeona i Anny. Także to jest praca naprawdę wielu, wielu rąk.
Jak mówi siostra Paula Gniadek ze Stowarzyszenia Dobroć, wspólny spektakl przygotowany przez artystów w różnym wieku to przykład więzi międzypokoleniowej.
W tym roku obchodzimy 150. rocznicę śmierci Edmunda Bojanowskiego i zrodził się wśród nas wspólnoty taki pomysł, żeby uczcić Edmunda. I scenariusz powstawał wcześniej. Natomiast dom tutaj macierzysty ma taki charakter, że w naszym domu są dzieci, jest młodzież, jest ochronka i jest placówka wsparcia, ale są również zacni seniorzy. A seniorzy realizują projekt Dom Lekarstwo na codzienną samotność. Dlatego też było w zamiarze, żeby w tym roku mieli przeprowadzane warsztaty teatralne.
Na sztukę Zrozumieć życie przyszli także samorządowcy powiatu dębickiego.
Już 150 lat, w 1871 roku zmarł błogosławiony Edmund Bojanowski, założyciel Zgromadzenia naszych sióstr służebniczek dębickich, które całym swoim życiem i pracą na rzecz społeczeństwa dębickiego świadczą przecież najlepiej o błogosławionym Edmundzie Bojanowskim i o tym, dlaczego powinniśmy się dzisiaj tu spotykać, dlaczego pamiętać o tej postaci i dlaczego był taki ważny, oczywiście nie tylko dla Dębicy, bo przecież zgromadzenie nie tylko w Dębicy funkcjonuje. Duża praca, którą wykonuje zgromadzenie poza granicami kraju, częściowo ewangelizacyjna, a częściowo taka po prostu cywilizacyjna, bo są rzeczywiście te zgromadzenia w takich miejscach, gdzie naprawdę trudno jest żyć, nie tylko dorosłym, ale szczególnie dzieciom.
Sztuka teatralna została tak napisana, żeby przedstawić najważniejsze fakty z życia Edmunda Bojanowskiego, czym się zajmował oraz jakimi wartościami się kierował.